W układzie współrzędnych narysowano wykres funkcji y równa się f od x. Musimy ustalić dziedzinę tej funkcji, zbiór wartości oraz ustalić zbiór rozwiązań nierówności f od x mniejszy od minus 1. Dziedzina funkcji to oczywiście zbiór x'ów, dla których funkcja jest określona. Widzimy, że dla minus piątki jeszcze nie jest określona, bo to jest kółko otwarte, ale potem dla wszystkich kolejnych x'ów aż do minus 1 jest określona bez minus jedynki. Czyli dziedzina napisalibyśmy, że to są xy należące do przedziału od minus 5 do minus 1 też otwarte, plus jeszcze dalej od jedynki znowu się zaczyna określona nasza funkcja, aż do piątki. Oczywiście bez tych punktów krańcowych, czyli od 1 do 5, bo tutaj też mamy kółka otwarte, a nie zamalowane. Czyli taka jest dziedzina. No to popatrzmy, gdzie mamy taką odpowiedź. Jest ona dana w podpunkcie F. Zwróćmy uwagę, że podpunkt D jest bardzo podobny, tylko ma tutaj nawiasy domknięte. Musimy uważać, żeby się nie pomylić, patrząc po kolei A, B, C, D. Zwracajmy uwagę na te nawiasy, żeby nie wpaść w taką pułapkę i nie zaznaczyć złej odpowiedzi, gdzie tylko różnica polega na nawiasach. Oczywiście tutaj będzie dobra odpowiedź F. To to wpisujemy. No i zbiorem wartości funkcji f jest zbiór. Wartości odczytujemy oczywiście z osi y. I tutaj wszystkie wartości od minus trójki do minus jedynki przez tę część wykresu są przyjmowane. Minus trójka jest przyjmowana tutaj w nieskończenie wielu punktach od minus piątki do czwórki. Minus jedynka też jest przyjmowana tutaj na całym tym odcinku od minus 3 do minus 1. No i wszystkie wartości po drodze też są przyjmowane. Czyli moglibyśmy napisać, że nasz zbiór wartości to jest przedział od minus 3 do minus 1, tutaj już domknięte, minus 3, minus 1, plus dalej dla tej części wykresu od jedynki do trójki, czyli od 1 do 3. Tutaj mamy nawiasy domknięte i poprawna jest tu odpowiedź A, czyli bierzemy A. Tutaj mamy zapisany ten zbiór, który wyznaczyliśmy. No i jeszcze musimy zapisać zbiór wszystkich rozwiązań nierówności f od x mniejszy od minus 1. Patrzymy, gdzie nasza funkcja przyjmuje wartość minus 1. Ma to miejsce w tym miejscu i szukamy, dla jakich x'ów przyjmujemy wartości mniejsze od minus jedynki. Minus jedynka jest przyjmowana na całym tym odcinku dla tych x'ów, a wartości mniejsze są przyjmowane tylko tutaj, począwszy od tego punktu aż tu, czyli na tym przedziale od minus 5 do minus 3. Dla tych x'ów funkcja przyjmuje wartości mniejsze niż minus 1. Odpowiednio z przedziału od minus 3 do minus 1.
Czyli tutaj byłaby odpowiedź, że x należą do przedziału od minus 5 aż do minus 3. Minus trójka też otwarta, ponieważ w minus trójce przyjmowana jest wartość minus 1, a my chcemy mieć wartości mniejsze od minus 1. Gdyby tu była nierówność mniejsze równe minus 1, to minus trójka jeszcze byłaby dobra, ale dobre byłyby też wszystkie kolejne argumenty x aż do minus 1. Wtedy byłby przedział od minus 5 do minus 1, gdybyśmy tu mieli nierówność nieostrą. Ale jest ostra, no i wówczas taka odpowiedź jest prawidłowa w tym zadaniu.